Dzisiaj pobawimy się pulpitem kostkowym w symulowanie ruchu kolejowego. Do naszej zabawy wykorzystamy sobie pulpit kostkowy przygotowany dla stacji Wisła Głębce, działający w trybie symulacyjnym. Do tego, żeby ten ruch pociągów się mógł odbywać, żeby miało to jakiś sens, został przygotowany rozkład jazdy. Ten rozkład został zrobiony typowo roboczo, nie powiem, że na kolanie, natomiast, że tak powiem, w takiej, że tak powiem, mocno roboczej wersji. Mamy taki wykres czasowy, na którym zostały przygotowane czy narysowane przebiegi pociągów pomiędzy stacjami, ich godziny przyjazdu, odjazdu, a ostatecznie zostały one naniesione, a ostatecznie zostały one naniesione na taki papierowy, prosty rozkład jazdy, który pozwoli nam po prostu bawić się w przyjmowanie i wyprawianie pociągów ze stacji na konkretne tory. Przyda nam się do tego jeszcze symulowanie upływu czasu. Ja wykorzystuję sobie jeszcze takie plastikowe znaczniki z numerem pociągu, które są wykorzystywane do tego, żeby symbolizować to, że konkretny skład znajduje się tutaj właśnie na konkretnym torze lub zajmuje szlak, przejeżdża gdzieś, manewruje i tak dalej. Także wyposażeni w takie, w takie znaczniki, rozkład, zegar i sam pulpit, możemy, myślę, powoli przystąpić do zabawy. Dobra, to możemy sobie zacząć od tego, że przygotujemy sobie stację do takich warunków początkowych. Pierwsze, co sobie zrobimy, to ustawimy sobie rozja- wszystkie rozjazdy w pozycji plusowej, tak żeby to miało ręce i nogi. E, oraz musimy się za chwileczkę dogadać z sąsiednim posterunkiem, ponieważ o ósmej dziesięć przyjeżdża do nas e, pierwszy pociąg. Także teraz teoretycznie powinniśmy poczekać, aż dyżurny lub dyżurna z sąsiedniego posterunku zadzwoni do nas, e, zapyta o wolną drogę, my wyrazimy zgodę, no bo czekamy na te pociągi. I w sumie tyle. Także możemy to, co w tej chwili możemy zrobić, jako że bawimy się sami w tym momencie, to możemy zrobić tak, że wydamy tutaj, e, obsłużymy sobie blok pozwolenia na naszej e, blokadzie liniowej i dzięki temu dyżurny lub dyżurna z, z sąsiedniego posterunku będą mieli możliwość wyprawienia pociągów na, e, na szlak do naszej stacji. Także teraz poczekamy sobie, aż pociąg wyjedzie tutaj na szlak, zajmie go, odblokowany u nas zostanie blok końcowy na blokadzie. No i to będzie oznaczało, że pociąg po prostu jedzie już do nas i możemy się go spodziewać, powiedzmy, planowo o tej, o tej konkretnej godzinie. Także to, co możemy sobie tutaj zrobić, to wykorzystać sobie teraz taki e, znacznik z numerem tego pociągu. Jeżeli pociąg już zajmie tutaj e, odcinek na szlaku, możemy sobie go tam postawić, co będzie nam podpowiadało, że ten pociąg tutaj do nas e, powolutku już jedzie. E, O, dobra, to możemy to zrobić, tak? Czyli zakładamy, że osobówka czterdzieści cztery zero czterdzieści jeden jedzie już do nas. Założenie jest takie, że wykorzystując tutaj ten trzykrotnie przyspieszony czas, yy, Przyjmujemy sobie, że pociąg, który jedzie tutaj kurczę, do nas w naszą stronę, albo w ogóle pomiędzy naszą stacją a sąsiednią, jedzie przez około sześć siedem minut. E, Także tyle czasu mniej więcej będzie potrzebowało, żeby do nas dotrzeć. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce, natomiast to, co my możemy sobie teraz zrobić, to w ogóle przygotować sobie w ogóle drogę przebiegu e, dla tego pociągu. My go będziemy przyjmowali zgodnie z rozkładem na tor piąty, także trzeba by sobie po prostu przestawić jeszcze pozostałe rozjazdy, czyli w tym przypadku dwójeczkę. No i czekamy, aż pociąg będzie już gdzieś tam blisko na szlaku i możemy mu wystawić, postawić wjazd na semaforze wjazdowym. Teoretycznie tutaj już nic więcej się nie będzie działo, więc na potrzeby samej symulacji i zabawy my możemy sobie przyjąć, że ten czas nam powiedzmy tam już trochę szybciej poleciał, bo teraz siedzielibyśmy i po prostu yy, gadali. Załóżmy, że jest siedem po ósmej już w tej chwili. Także to, co możemy zrobić, to tak. Podajemy sobie semafor wjazdowy. No i w sumie <clears throat> czekamy teraz, aż pociąg ten semafor minie, wjedzie na stację i rozwiąże przebieg. Także czekamy, aż pociąg sobie przejedzie. Pociąg nam minął semafor, czyli jest gdzieś tutaj na głowicy w tej chwili, powiedzmy. No i jak przebieg zostanie e, zwolniony, to to, co my będziemy musieli zrobić, e, to wydać pozwolenie na, przy, na przyjazd kolejnego pociągu, który przyjeżdża tutaj u nas o ósmej dwadzieścia. Pociąg nam rozwiązał przebieg, e, czy tam zwolnił przebieg już. Wjechał sobie na tor piąty. To, co my musimy teraz zrobić, to tak, obsługujemy blok końcowy. OK. I teraz symulacja działa w ten sposób, że udajemy, że dyżurny z tamtej stacji zwraca nam tutaj blok pozwolenia, co oznacza, że teraz my możemy wyprawiać pociągi. Jako że rozkład przewiduje, że pociąg najbliższy będzie przyjeżdżał znowu do nas, to musimy poczekać, aż nam to, że tak powiem, przeleci tutaj. Teraz my znowu obsługujemy blok pozwolenia po telefonie oczywiście, do, po rozmowie telefonicznej z sąsiednim posterunkiem, więc zakładamy, że wyrażamy zgodę. Dobra, to my wyrażamy teraz zgodę na przyjazd kolejnego pociągu. O, możemy? Czy nie możemy? Tak, dobra. Czyli czekamy, aż kolejny pociąg, w tym przypadku pośpiech osiemdziesiąt cztery dwadzieścia, przyjedzie do nas. On będzie przyjeżdżał na tor pierwszy i będzie to skład z lokomotywą. Także będziemy musieli sobie tutaj <clears throat> wykonać oblot, a następnie przestawić ten pociąg czy skład na tor trzeci, ponieważ z toru trzeciego ten pociąg będzie odjeżdżał mniej więcej za godzinę w drugą stronę. Także szykujemy sobie znacznik tutaj tego pociągu, który za chwilę sobie tu, albo już go możemy tutaj położyć, zakładając, że on już tutaj do nas będzie jechał. E, dorzucimy mu jeszcze taki znacznik takiej małej lokomotywy, który nam będzie podpowiadał, że będziemy sobie tym manewrować. No i teraz jak szlak już jest zajęty, to czekamy, aż pociąg przyjedzie tutaj do nas na stację.
Możemy sobie zobaczyć, co będziemy robić dalej. <clears throat> Możemy zobaczyć, co będziemy robić dalej, ponieważ ten rozkład tutaj na początku jest bardzo gęsty. I zakładamy, że za kolejnych dziesięć minut po przyjeździe tego pociągu, czyli o ósmej dwadzieścia dziewięć, przyjedzie do nas jeszcze jeden pociąg. Natomiast ten pierwszy, który przyjechał tutaj, będzie wyjeżdżał z powrotem. Także tutaj to, co możemy teraz zrobić, to zamienić sobie ten wskaźnik, czy znacznik tego pociągu na znacznik z numerem czterdzieści cztery zero czterdzieści cztery, ponieważ na taki numer ten pociąg tutaj przechodzi. Także weźmiemy sobie kolejny znacznik z odpowiednim, odpowiednim napisem i zakładamy, że ta jednostka, która tutaj gdzieś stoi, będzie w tej chwili pociągiem czterdzieści cztery zero czterdzieści cztery, który pojedzie w przeciwnym kierunku. E, dobra, czyli tak, to mamy przygotowane. Czekamy na ten pociąg, który przyjedzie na tor pierwszy. On już tu za chwileczkę powinien u nas być, także możemy tu już, myślę, spokojnie podać mu semafor. E, a, wróć! Teraz mamy katastrofę. Dobra, <laughs> zrobili, zagadaliśmy się. E, trzeba tutaj ten, ten przebieg rozwiązać jeszcze doraźnie. E, I to, co możemy zrobić, to tak, przekładamy sobie rozjazd drugi tutaj i w tej chwili możemy już, myślę, bezpiecznie ten przebieg, e, ten semafor podać, tak? No to dobra, podajemy semafor wjazdowy tutaj do nas na stację na tor pierwszy, ale byśmy zrobili tutaj. Hipotetycznie, jak ten odcinek byłby zajęty, że tak powiem, naprawdę, to mielibyśmy tutaj wykazywaną zajętość toru. Tutaj w trybie symulacyjnym tego nie mamy niestety zrobionego w ten sposób. Także tutaj była możliwość w ogóle podania tego semafora, który umożliwiał wjazd na tor piąty. Jeżeli ten tor byłby normalnie zajęty, to takie możliwości, takiej możliwości tutaj nie mielibyśmy. Także no, urok zabawy, że tak powiem. Dobra, pociąg nam tutaj minął e, semafor i go wygasił, także zakładamy, że on już tutaj gdzieś powolutku sobie wjeżdża. Przebieg widzę też już jest e, od semafora A, też jest już <clears throat> e, rozwiązany czy zwolniony, czyli zakładamy, że pociąg przyjechał. E, I teraz to, co mamy następne w kolejności, e, to to, że my obsługujemy sobie blok końcowy, dając znać sąsiedniemu posterunkowi, że pociąg do nas już dotarł. Za chwilę tutaj znowu będziemy mieli odblokowany blok pozwolenia, co będzie oznaczało, że będziemy my mieli możliwość wyprawić pociąg na szlak. Natomiast my czekamy jeszcze na jeszcze jeden pociąg, czyli na ten czterdzieści cztery zero pięćdziesiąt jeden. Także ja sobie przygotuję kolejny znacznik, który będzie tutaj na nas czekał. W tej chwili znowu odbieramy telefon od dyżurnego z sąsiedniego posterunku. Wydajemy zgodę na wjazd kolejnego pociągu, który będzie do nas przyjeżdżał i obsługujemy sobie w tym celu blok pozwolenia, dając zgodę na przyjazd pociągu. Zakładamy, że on tu za chwileczkę będzie do nas wjeżdżał, natomiast to, co my tu jeszcze mamy do, do roboty, to to, że ten pociąg, o ósm-, który przyjeżdża ósma dwadzieścia, powinniśmy sobie przestawić na tor trzeci. Obecnie możemy zrobić tak, że podamy mu tutaj semafor z możliwością manewrowania i zakładamy, że ten pociąg wyjedzie sobie tutaj na nasze żeberko. <clears throat> Tu będzie gęsto generalnie z tym wszystkim. No ale jakoś sobie spróbujemy poradzić. Wyjedziemy sobie z tej, z tej strony. Wjedziemy na y, tor wyciągowy tutaj, czy na żeberko właśnie. E, tutaj lokomotywa minęła już pociąg. Tutaj wiemy, że kolejny skład już do nas jedzie. Także musimy go tutaj oznaczyć. Mamy rozwiązany przebieg manewrowy. Przekładamy rozjazd jeden, przekładamy rozjazd trzy, cztery. Wydajemy sygnał zezwalający na manewry i zakładamy, że ta lokomotywa <clears throat> przejedzie sobie tutaj na tor numer dwa, a potem następnie tutaj pod, do granicy przetaczania. Także tutaj też możemy podać już wjazd na, znaczy nie wjazd, tylko sygnał na, zezwalający na manewry z tego toru. Lokomotywa już minęła tarczę manewrową, także przejeżdżamy sobie tutaj na tor drugi. Za chwilkę minie semafor wyjazdowy ze stacji i dojedziemy sobie tutaj do granicy. Czas nam leci strasznie szybko, także obawiam się, że się nie wyrobimy tutaj z czasem i będziemy mieli pierwszy poślizg. No ale trudno, tak to bywa. Musimy to szybko tutaj ograć. Opcję mamy jeszcze taką, że moglibyśmy ten skład po prostu z tej, w tej chwili tutaj stąd wyciągnąć szybko, bo on się tutaj na tym żeberku technicznie rzecz biorąc zmieści. Także możemy szybko przełożyć jeszcze ten rozjazd. Tutaj tak samo trójkę i czwórkę sobie roboczo przekładamy. Wydajemy polecenie, wydajemy ten, podajemy sygnał na manewry i wjeżdżamy sobie tutaj na tor numer jeden. Pociąg nam już powolutku będzie tutaj czekał pod semaforem. Dobra, czyli tutaj nam lokomotywa zwolniła wjazd na stację. Myślę, że w tej sytuacji musielibyśmy zrobić to wszystko troszeczkę inaczej. Czyli to, co będziemy mogli zrobić, to to, że przyjmiemy sobie ten pociąg tutaj na tor drugi roboczo. Tutaj też mamy peron, także możemy go przyjąć tutaj na, na tor drugi i wydać komunikat, że pociąg czterdzieści cztery zero pięćdziesiąt jeden plano, planowy przyjazd na tor pierwszy przyjedzie dzisiaj na tor drugi. Podamy sobie szybko semafor wjazdowy tutaj z tego toru. Wjedziemy sobie tym składem tutaj do nas na tor, na tor numer dwa. Jak pociąg wjedzie, obsłużymy sobie blok końcowy, dając znak, że szlak jest wolny. Dobra, pociąg nam minął tu już semafor, wjeżdża nam dalej. Przebieg jest jeszcze w dalszym ciągu zajęty, czy utwierdzony w tym przypadku, przepraszam.
<clears throat> Dobra, czyli zakładamy, że skład wjechał, obsługujemy blok końcowy. Za chwilę tutaj będziemy, dostaniemy z powrotem blok pozwolenia dzięki tej symulacji. A my możemy ułożyć w tej chwili drogę dla pociągu, który mamy tutaj w rozkładzie i który już nam się tutaj zaczyna opóźniać, a który miał odjechać o godzinie ósmej trzydzieści tutaj z toru piątego. Także przygotujemy sobie drogę do wyjazdu, poczekamy tutaj na blok pozwolenia, który już mamy. Dzwonimy na stację, zgłaszamy, że będziemy jechać, prosimy o wolną drogę. No i zakładając, że ją dostajemy, to możemy w tej chwili wyprawić sobie tutaj pociąg z toru piątego. No to jedziemy. Włączyła nam się P W L K. Także teraz tak, czekamy, aż pociąg minie nam semafor. Dobra, pociąg minął semafor. <clears throat> A jak już wyjedziemy ze stacji, to przygotujemy sobie, przełożymy sobie, prze, przestawimy sobie skład tutaj z tym pociągiem do pośpiecha na tor trzeci. Dobra, tu już mamy zwolniony, zwolniony przebieg, więc pociąg wyjechał tutaj na szlak, a my obsługujemy teraz jeszcze blok początkowy, żeby dyżurny z sąsiedniego przystanku wiedział, że od nas pociąg też już wyjechał. Dobra, czyli ten czterdzieści cztery zero czterdzieści cztery jest już na szlaku, a my w tym momencie możemy przywrócić rozjazdy do pozycji zasadniczej i w tym przypadku przygotować sobie przebieg z toru pierwszego tutaj aż do granicy przetaczania i potem na tor trzeci. Także jedziemy, manewrujemy sobie do, do granicy. Czy możemy podać sygnał wyjazdowy? No nie możemy, bo mamy zajęty szlak, także jakbyśmy nawet próbowali, to nam się nie uda, ale możemy podać sygnał manewrowy. Także zabieramy tutaj tę lokomotywę i, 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 i znacznik pociągu. My go możemy jeszcze zamienić w sumie na ten jadący w drugą stronę, czyli czterdzieści cztery, czterdzieści osiem dwadzieścia trzy. Pociąg nam minął semafor, więc przestawiamy go już tutaj powiedzmy pod granicę przetaczania. Czekamy, aż przebieg manewrowy się e, zostanie roz, rozwiązany tutaj, czy zwolniony. Ok, mamy to zrobione, czyli cały skład nam już tutaj przemanewrował. E, przekładamy sobie rozjazd e, piąty i drugi. Mamy ułożoną drogę na tor trzeci. Podajemy semafor, podajemy tarczę manewrową i czekamy, aż pociąg powolutku wjedzie sobie tutaj do nas na tor trzeci. <clears throat> Będziemy mieli go przygotowanego do wyjazdu o godzinie dziewiątej dwadzieścia z toru trzeciego. Tutaj mamy jeszcze przestawiony czterdzieści cztery zero pięćdziesiąt jeden, który do nas przyjechał. I ten pociąg jako jednostka przechodzi potem na pociąg czterdzieści cztery zero czterdzieści sześć, <clears throat> który będzie odjeżdżał z toru piątego. Także tak, tutaj mamy już pociąg minął tarczę manewrową.
Wjechał. A w międzyczasie dostaliśmy z powrotem blok pozwolenia do nas, czyli mamy informację o tym, że pociąg czterdzieści cztery zero czterdzieści cztery dojechał już do sąsiedniego posterunku i możemy sobie go tutaj zdjąć stąd. Dobra, kolejną rzeczą, która tutaj się dzieje, to to, że o ósmej pięćdziesiąt mieliśmy przyjąć Icka do nas na tor pierwszy, który na razie jeszcze jest wolny na szczęście. Także wydajemy tutaj blok pozwolenia po rozmowie telefonicznej z sąsiednim posterunkiem. Czyli nie wydajemy. Jest, daliśmy blok pozwolenia. E, przygotowujemy sobie wjazd dla tego pociągu, czyli przekładamy z powrotem znowu rozjazd piąty w pozycję zasadniczą, rozjazd drugi w pozycję zasadniczą i czekamy na przyjazd tego pociągu na zajęcie szlaku. To będzie Intercity czterdzieści jeden trzynaście. Wykorzystujemy znacznik. Czekamy, aż pociąg wjedzie na szlak. Dobra, trochę ten czas szybko leci. No ale tak to bywa. E, dobra, a co my tu jeszcze będziemy mieli do zrobienia? E, jak tylko ten Icek nam przyjedzie tutaj na tor pierwszy, to my możemy przestawić sobie ten pociąg. O, dobra, mamy go na szlaku. Możemy sobie przestawić czterdzieści cztery pięćdziesiąt jeden zgodnie z rozkładem jazdy. Na, będzie przestawiane na tor piąty jako cztery cztery zero czterdzieści sześć, więc możemy sobie ten znacznik też już zmienić na kolejny, żeby nam się to wszystko nie pomyliło. No i czekamy, aż pociąg do nas dojedzie. On powinien za te dwie trzy minuty tutaj u nas, no w sumie to za sześć siedem, ale powiedzmy, że będzie chwileczkę opóźniony. Zobaczymy, czy tam, czy, czy dojedziemy. Myślę, że możemy trochę pocyganić, że tak powiem, w tym wszystkim i udamy, że ten pociąg, że tak powiem, dojechał do nas o czasie. Nie będziemy sobie tutaj psuć tego wszystkiego. A, i zobaczcie, tutaj jeszcze drobna pomyłka teraz, <clears throat> bo jako że nie zdążyliśmy tego, tego składu przyjąć na odpowiedni tor, na piąty, to on zasadniczo od nas powinien wyjechać ósma pięćdziesiąt jeden z toru piątego, czyli w naszym przypadku e, będziemy go wypuszczali dzisiaj z toru numer dwa, czyli znowu komunikat, jedziemy z toru, e, z toru drugiego dzisiaj przez nasze opóźnienie. Więc jak tylko Icek nam tutaj wjedzie na stację, dostaniemy blok pozwolenia do nas z powrotem, to możemy wyprawić e, osobówkę z powrotem do, do sąsiedniego posterunku o ósmej pięćdziesiąt jeden lub chwileczkę później. Dobra, podajemy wjazdowy. Pociąg nam będzie powolutku wjeżdżał. Dobra. Załóżmy, że już sobie tutaj wjeżdża na tor pierwszy.
Czekamy na zwolnienie przebiegu. Dobra. I możemy tutaj obsłużyć blok końcowy. Dobra, nie jest tragicznie, mamy tylko minutę opóźnienia. Dzwonimy, znaczy na razie minutę, już dwie. Czekamy na otrzymanie bloku pozwolenia z, z tym wszystkim. Dzwonimy na stację, dogadujemy się co do odjazdu pociągu. Dostaliśmy blok pozwolenia. Możemy teraz ułożyć drogę przebiegu tutaj dla pociągu, czyli przekładamy rozjazd trzy cztery. Ok, drogę mamy ułożoną, mamy blok pozwolenia, możemy wyjeżdżać. Czyli trzy minuty w plecy jesteśmy. Dobra, teraz jeszcze jedna rzecz, która nam tutaj e, umknęła gdzieś troszeczkę. W sumie ten I C E K, on generalnie też ma e, z przodu lokomotywę, ponieważ to nie była jednostka, tylko e, pociąg e, z lokomotywą z przodu. Tutaj widzę, że, e, więc to, o, o co, o co musimy sobie jeszcze zadbać, to to, żeby w pierwszym, e, pierwszej kolejności zrobić sobie tutaj jeszcze odpowiednio e, manewry i przestawić lokomotywę na drugi tor, e, na, na, na drugi koniec składu i przestawić ten pociąg, ten Intercity na tor, który on nam przechodzi na, będzie prze, przestawiany na tor piąty, więc będziemy go przestawiali za chwileczkę tutaj. Tu już pociąg wyjechał, e, mamy P W L ustawioną, zakładamy, że on już wjechał na szlak, obsługujemy blok początkowy i zakładamy, że tego już mamy, że tak powiem, z głowy. Przywracamy rozjazdy do stanu zasadniczego, no i możemy przygotować się tutaj na manewry e, tutaj tym składem. Także odczepiamy lokomotywę, układamy drogę przebiegu i podajemy tarczę manewrową, czy sygnał do, do manewrów dla tej lokomotywy. Czekamy, aż wyjedzie tutaj do nas na żeberko. To, co będziemy musieli zrobić tutaj w następnej kolejności, to przygotować sobie możliwość przejazdu od semafora B tutaj aż do granicy. <coughs> Także przekładamy tu jeszcze rozjazdy. Przekładamy zwrotnicę, przepraszam. Dobra. E, tutaj widzę, że pociąg już, lokomotywa minęła semafor. Czekamy tylko na zwolnienie przebiegu. Przekładamy rozjazd numer sześć. Wydajemy ten, zgodę na, nie zgodę, tylko sygnał manewr, do manewrów. Więc czekamy, aż lokomotywa nam tutaj minie teraz tarczę manewrową, wjedzie na tor drugi. Tu możemy też podać już sygnał do manewrów z toru drugiego aż do granicy.
No i w sumie tyle. Jak blok pozwolenia zostanie tutaj zwolniony, to będziemy musieli znowu dogadać się z sąsiednim posterunkiem na przyjazd kolejnego pociągu o dziewiątej dziesięć. Dobra, tutaj tak, pociąg już przejechał. Tutaj przebieg jest rozwiązany już, więc możemy przełożyć z powrotem rozjazd do plusa. Tutaj też mamy jeszcze, czekamy na zwolnienie tego przebiegu od semafora B. To już się stało, więc możemy sobie tutaj rozjazdy z powrotem przełożyć w pozycje plusowe. Ok. Tu mamy postawioną w dalszym ciągu lokomotywę, e, która nam tutaj manewrowała. I teraz tak, e, pociąg, który będzie przyjeżdżał teraz z drugiej strony, e, tutaj będziemy musieli przyjąć z powrotem na tor e, pierwszy. Także ten tor musimy jak najszybciej tutaj zwolnić znowu. Także wjeżdżamy sobie tutaj po skład. Dobra, lokomotywa nam tutaj minęła tarczę manewrową, wjeżdża sobie na tor pierwszy, a my możemy zamienić znacznik tego pociągu na kolejny. I w tym przypadku będzie to I C czternaście osiemnaście. Mamy taki? Mamy. Dobra, także zakładamy, że tutaj mamy już lokomotywę z wagonami, którą możemy przestawić na tor piąty. Dobra, tak to mniej więcej wygląda. Jak widzisz, przy takim czasie przyspieszonym trzykrotnie tej roboty jest bardzo dużo. Można by to zrobić troszeczkę wszystko wolniej, bez takiego pośpiechu i, że tak powiem, takich błędów, które tutaj się zdarzają. No, rozkład też został przygotowany w taki sposób, żeby, że tak powiem, tej zabawy tutaj było jak najwięcej. No ale to jest znowu kwestia dogrania sobie i czasu, i własnych możliwości, i tego, ile tej zabawy w tym wszystkim chcemy mieć. Ja w tym wideo chciałem tylko pokazać, w jaki sposób taka zabawa może wyglądać. E, Może się to wydawać dziwne, mnie, przyznam szczerze, sprawia to wielką frajdę. E, Taka, taka zabawa, można tutaj dużo pokombinować. Jest trochę tego, że tak powiem, dreszczyku emocji w takiej zabawie. Także ja osobiście polecam. Jeżeli masz jakieś pytania związane z, z tym nagraniem i z taką zabawą, to pisz w komentarzu, chętnie Ci odpowiem. A jeżeli jesteś ciekaw, jak w ogóle powinna wyglądać taka symulacja i w ogóle jak działa taki symulator, to zapraszam Cię do obejrzenia tego filmu podlinkowanego tutaj na górze.